Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj z Państwem z powodu jubileuszu 50-lecia pierwszej Katedry i Kliniki Kardiologii Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach, a równocześnie pierwszego oddziału kardiologii Górnośląskiego Centrum Medycznego imienia profesora Leszka Gieca. To wyjątkowa jednostka, którą tworzyły i tworzą osoby z wielkim zaangażowaniem i pasją. Przez 5 dekad naszej historii byliśmy świadkami i uczestnikami rewolucyjnych zmian w medycynie i mieliśmy zaszczyt współpracować z wyjątkowymi ludźmi. Nasza historia, rozpoczęta przez pana profesora Leszka Gieca i panią profesor Marię Trusz-Gluzę, trwa do dzisiaj.
Czasy były szczególne ze względu na zmianę zasad finansowania ochrony zdrowia, czyli wprowadzono kasy chorych, potem scentralizowany NFZ i tak dalej. Nasza wspólna ciężka praca, nasze działania przyczyniły się do powstania w 1975 roku pierwszej już niezależnej kliniki kardiologii. Zatrudniono wtedy kilku młodych lekarzy i byli to Włodzimierz Kargul, Jerzy Dosiak, Janusz Drzewiecki, Andrzej Brodziak i Maria Trusz-Gluza, czyli ja. W 1997 roku uruchomiliśmy pierwszy na Śląsku oddział intensywnej opieki kardiologicznej. W tych latach bardzo dynamicznie rozwijała się kardiologia interwencyjna w naszym ośrodku, w naszej klinice. W głównej mierze była to zasługa pana profesora Janusza Drzewieckiego.
Aktualnie funkcjonujemy w innych czasach, staramy się sprostać nowym zadaniom. Nasze aktywności to przede wszystkim bardzo kompleksowe leczenie pacjentów, tak aby czuli się lepiej, żyli dłużej i aby byli szczęśliwsi. To praca ponad 80-osobowego zespołu lekarzy, kardiologów, rezydentów, doktorantów, pielęgniarek, administracji i personelu pomocniczego. Kamienie milowe, które funkcjonują od lat w naszej klinice, to kardiologia inwazyjna, elektrofizjologia i elektroterapia. Realizujemy zabiegi wieńcowe i strukturalne, uwzględniające m.in. przezskórne implantacje zastawki aortalnej, zamykanie przecieków wewnątrzsercowych, zamykanie uszka lewego przedsionka. Wykonujemy ponad 1000 zabiegów ablacji rocznie. Jesteśmy jednym z wiodących ośrodków elektrofizjologicznych w Polsce. Wprowadzamy nowatorskie rozwiązania, często po raz pierwszy w Polsce czy w Europie. Wykonujemy cały panel zabiegów z zakresu elektroterapii. Aktualnie dzięki zaangażowaniu zespołu zakres naszych zainteresowań znacznie wykroczył poza 3 kamienie milowe.
Naszą odrębną specjalnością stało się leczenie schorzeń naczyń płucnych. Prowadzimy terapię różnych form nadciśnienia płucnego. Zorganizowaliśmy w ramach GCM pierwszy na Śląsku zespół PERT dedykowany ostrym przypadkom zatorowości płucnej. Wykonujemy zabiegi inwazyjne na naczyniach płucnych. Ważnym rozszerzeniem działań jest prowadzenie terapii w schorzeniach rzadkich, takich jak choroba Fabry'ego. Jesteśmy jedynym ośrodkiem w województwie śląskim, który ma taką możliwość. Prowadzimy programy lekowe leczenia hiperlipidemii, kardiomiopatii przerostowej i amyloidozy serca. Dzięki tym aktywnościom uzyskaliśmy tytuł członka Europejskiej Sieci ERNWARD, zajmującej się leczeniem chorób rzadkich. Jesteśmy jedynym w Polsce ośrodkiem należącym do tej sieci, która stwarza możliwości kontaktów międzynarodowych w zakresie diagnostyki, terapii, ale także działalności naukowej. Bez dobrej diagnostyki nie ma dobrego leczenia. Mamy świetny zespół zajmujący się diagnostyką nieinwazyjną, wybitnych specjalistów z zakresu elektrokardiografii i obrazowania. Nasza pracownia echokardiografii ma najwyższą klasę akredytacji. Wśród zespołu mamy ekspertów z zakresu obrazowania śródoperacyjnego i śródzabiegowego. Obrazowanie to także wykorzystanie tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego czy zabiegi z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości. Nasze aktywności to oczywiście działalność naukowa, działalność w pracach wieloośrodkowych, rejestrach oraz działalność dydaktyczna, w tym wykłady Lubię pierwszą kardiologię, dostępne dla szerokiego grona studentów, także poza naszą uczelnią, czy współpraca z rzeszą wspaniałych studentów należących do największego w naszej uczelni koła naukowego, które mamy zaszczyt prowadzić. Szanowni Państwo, moje koleżanki i koledzy mają szereg talentów i nie sposób ich wszystkich wymienić. Dzięki ich niespożytym siłom organizowany jest w okresie noworocznym koncert kolęd dla pacjentów, czy latem zawody sportowe. To coś, co nas dodatkowo spaja i pokazuje nasz potencjał. Arytmologia Cardiac Open Forum to konferencja, która cieszy się dużym zainteresowaniem i organizowana jest przez nas już po raz 13. Dziś spoglądamy wstecz na wyjątkowych ludzi i wyjątkową drogę, którą mamy za sobą. Pełną rzetelnej pracy, odważnych decyzji, sukcesów, czasem porażek i walki z wiatrakami, ale przede wszystkim na niezliczonych naszych pacjentów. Taka spuścizna zobowiązuje.
To 50 lat zapisanych w sercach naszych pacjentów, dosłownie i w przenośni. Ale to nie tylko historia naszych pacjentów i ich rodzin. To również historia członków zespołu pierwszego oddziału kardiologii. Empatycznych, energetycznych, pozytywnych, a przede wszystkim otwartych na nowe. I temu zespołowi życzę dalszych, długich, dobrych lat. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję całemu zespołowi oraz wszystkim, którzy z nami współpracują, za Wasze zaangażowanie i nieustanne dążenie do doskonałości. To dla mnie zaszczyt, że mogłam znaleźć się wśród cegiełek tworzących ten zespół i to dzieło.